Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszamy na film o grze planszowej Pola Kwiatów od wydawnictwa Nasza Księgarnia. Celem gry jest stworzenie swoich własnych prywatnych pól kwiatów z małych i dużych płytek kwiatów. A nasze kwiatowe rabatki muszą tworzyć jak największe grupy kwiatów. Dodatkowo powinniśmy zadbać o to, żeby na nasze rabaty przyleciało jak najwięcej pszczółek. O tych prześlicznych, drewnianych, maleńkich pszczółek. W zestawie poza planszami mamy również jedną malutką okrągłą planszę, która jest polanką. Dwie pszczółki z ogólnego zbioru, czyli z pasieki, bo każdy gracz w swoim prywatnym zbiorze będzie miał 5 pszczółek w swoim prywatnym ulu. Z małych płytek kwiatów potasowanych tworzymy zakryty stos i ze stosu tego odkrywamy 4 płytki i kładziemy na polankę. Duże płytki będziemy chować do dołączonego woreczka. Obok polanki kładziemy również drewniane słoneczko. Wokół polanki musimy mieć również miejsce na rozłożenie dużych żetonów kwiatów, ale pozwólcie, że nie będę tego już tutaj robić. Skupmy się teraz na przebiegu gry. Gracz będzie musiał wykupywać płytki, które leżą wokół polanki. W zależności od tego, jak daleko są one do słońca, tyle pszczółek musi za daną płytkę zapłacić. Pierwsza pobrana przez gracza płytka musi stykać się z dolną krawędzią planszy. Kolejna płytka musi się stykać co najmniej jednym bokiem z którąś z tych, które zostały już wcześniej dołożone. Płytka ta może zakrywać elementy na planszy, ale nie może zakrywać dokładanych płytek kwiatów. Gracz bierze dwie pszczółki oraz jedną z małych płytek kwiatów. Następnym ruchem jest dołożenie pszczółek do swojej łąki. I gdy wszyscy gracze wykonają już swoje ruchy, kończy się pierwszy z trzech sezonów. Przygotowujemy się do drugiego sezonu, uzupełniając tutaj te ogólnodostępne miejsca. Możemy również powiększyć nasz ul o pszczółki, o ile mamy taką możliwość, odejmując od widocznych rojów pajęczyny. A jeżeli zabraknie nam w pasiece pszczółek, możemy wykorzystać żetony pięciopszczółek. Jeden taki żeton zastępuje 5 drewnianych pszczółek. Pola Kwiatów to niezwykle przyjemna, rodzinna gra ze wspaniałym, wiosennym, kwiecistym klimatem, przy której jestem pewna, że spędzicie bardzo miłe chwile. A ja serdecznie zapraszam Was również na blog, tam co nieco o grze jest również napisane, są zdjęcia poszczególnych elementów z bliska również, także koniecznie zajrzyjcie. I w opisie jest też link do Ceneo, tam można sprawdzić, w którym internetowym sklepie grę Pola Kwiatów kupić obecnie można w najniższej cenie.
No i pamiętajcie zasubskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia w kolejnych filmach.